Te cynamonowe płatki śniegu są pyszne i wyjątkowe. Te oryginalnie wykonane ciastka zachwycają zarówno smakiem, jak i wyglądem. Przygotowania rozpocznij od zrobienia ciasta. W tym celu zblenduj mleko, jajka, mąkę pszenną, cukier i sól. Dokładniej do blendera wlej dwie szklanki mleka, po czym dodaj trzy jajka oraz niecałe trzy szklanki mąki. Na koniec dodaj pół szklanki cukru oraz szczyptę soli. Zblenduj aż do uzyskania gładkiej masy. Powstałą masę przełóż do rękawa cukierniczego, który wcześniej włóż do szklanki lub kieliszka. Następnie odetnij mały otwór na końcu rękawa. Teraz podgrzej olej w garnku do temperatury stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Teraz weź cedzak i na zewnętrznej stronie zacznij robić wzorek. Wzorki mogą przypominać płatki śniegu. Następnie zanurz narzędzie w rozgrzanym oleju i smaż w ten sposób przez dziesięć do piętnastu sekund. Następnie w osobnej misce wymieszaj cukier z trzema łyżkami cynamonu. Gdy płatek śniegu lekko ostygnie, obtocz go w mieszance cukrowo-cynamonowej. Na koniec możesz także posypać je cukrem pudrem. Rezultatem jest chrupiący, aromatyczny deser, idealny na każdą okazję. Sprawdzi się idealnie na zimowe dni.